Czy modlenie się do zmarłych ludzi jest słuszne i zgodne z nauką Pisma Świętego? Otóż z całą pewnością nie. W Biblii nie znajdziemy ani jednego zdania, w którym sługa Boży modli się do drugiego człowieka, również tego, który już umarł. Dlaczego więc kościoły katolickie z takim uporem nakłaniają ludzi do tego, by modlić się do osób świętych, zmarłych, papieża i tym podobnych? Przyjrzyjmy się takiej oto sytuacji. Pan Bóg ratuje Izraelitów i wyprowadza ich z Egiptu. W czasie ich wędrówki rozmawia bezpośrednio z Mojżeszem, który później w Piśmie Świętym wspominany jest wiele razy jako jeden z najwierniejszych ludzi na świecie. Po śmierci Mojżesza Hebrajczycy w dalszym ciągu modlą się bezpośrednio do Stworzyciela, a nie zmarłych, nawet gdy byli oni świętymi. Ta sama sytuacja powtarza się z Jozuem, Izajaszem, Jeremiaszem i innymi. Wszystkie te osoby mogą być dla nas wzorem do naśladowania, a mimo to nikt się do nich nie modlił. Po pewnym okresie na ziemi pojawia się Jezus Chrystus, który przyszedł, by oddać za nas swoje życie. Uczył nas, by zawsze modlić się bezpośrednio do Boga. Warto przeczytać szósty rozdział Ewangelii Mateusza. Oto fragment. Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do komory swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą, módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. A modląc się, nie bądźcie wielomówni jak poganie, albowiem oni mniemają, że dla swej wielomówności będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni, gdyż wie Bóg, Ojciec wasz, czego potrzebujecie, przedtem zanim go poprosicie. A wy tak się módlcie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Po śmierci Jezusa, apostołowie oraz wszyscy chrześcijanie w dalszym ciągu modlą się do Boga. Mija wiele lat i kościoły chrześcijańskie pod wpływem pogaństwa wprowadzają modlitwy do świętych, papieży oraz zmarłych. Umniejszają tym samym pozycję Pana, a wywyższając swoją oraz papieży. Modlenie do osób zmarłych i żyjących było praktykowane dużo wcześniej u pogan, które niestety stopniowo przeniknęło do chrześcijaństwa i stosowane jest do dzisiaj. Przeczytaj o tym, jaki był Kościół oraz papieże w tamtych czasach. Czym się kierowali i ilu niewinnych ludzi zginęło, tylko dlatego, że oddawali cześć Bogu, a nie papiestwu. I tak oto dzisiaj, dalej głoszone są na podstawie tradycji całkowicie sprzeczne ze słowami Jezusa, nauki, by modlić się do świętych. Pamiętajmy, że modląc się do zmarłych, czynimy to wbrew woli Pana. Każdy, kto przeczytał Pismo Święte, wie, że tekstów z bezpośrednią modlitwą do Stwórcy jest bardzo dużo i wszystkie skierowane są właśnie prosto do Niego. Również te występujące w Nowym Testamencie. Czy Bóg jest głuchy na nasze prośby i potrzeba aż drugiego człowieka, który po śmierci pójdzie do Niego i przedstawi Mu nasze modlitwy? Jezus umarł za nas, nie potrzeba nam innego przewodnika. Zadaj sobie wtedy pytanie. Po co w takim razie Jezus za nas cierpiał? Czy kłamał, mówiąc w Ewangelii Jana?
Niechaj się nie trwoży serce wasze. Wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie, i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz. Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus. Ja jestem droga i prawda, i żywot, nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przeze mnie. Pamiętaj, że Chrystus wie, co to ból i cierpienie. Bóg doskonale zna nasze potrzeby, jest zawsze obok, nikt nie zna ciebie lepiej od Pana. Nie jest mu potrzebny drugi człowiek do tego, by wysłuchać twoich modlitw. Nie umniejszaj roli króla. To jemu oddawaj chwałę, a swoje prośby i modlitwy zanoś bezpośrednio do niego. Pierwszy list Pawła do Tymoteusza, rozdział drugi. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który samego siebie złożył jako okup za wszystkich, aby o tym świadczono we właściwym czasie. List do Filipian, rozdział czwarty. Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu.